Cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj zagramy sobie w Farminga 22. Tak, Życie Młodego Rolnika, lecimy dalej z tą seryjką moją kochaną. No i co, widać, jesteśmy już na lipcu. Oczywiście byki już zjadły <laughs> prawie cały pokarm. To, co ostatnio robiliśmy na odcinku. Także no. Pieniądze mam z tego względu na koncie, dlatego, bo sprzedaję praktycznie codziennie taki zestaw truskawek. No i w dzisiejszym odcinku tak samo sobie polecimy. Czwóreczka i cyk, piąteczka. 60 w końcu jest w transporcie robi. Normalnie szok i niedowierzania. Z jednej strony dobrze, z drugiej źle. Nie wiem. Ciapka najwyżej wyręczy. No 60 jednak lepiej sobie radzi w tym transporcie. No jest troszeczkę szybciejsza. No ale cóż, to w dzisiejszym odcinku sobie, jako że jest lipiec, no to zaczniemy żniwa. Wiadomo, sprzedam teraz te truskawki i wracamy na gospę. Oczywiście z buta, bo już podstawię sobie ciągnik z przyczepami, znaczy z przyczepą i wozem, no na pole z rzepakiem. Nie wiem, tam jakiś człowiek się zrespił. Spoko loko. No i co? No i jedziemy, no proste. Może... <laughs> Może nie jest tak, jak powinno być, ale jest dosyć dobrze. Dobra, wjeżdżamy sobie na targowisko. Nawet nie patrzyłem, jaka jest cena na targowisku, bo cały czas jak sprzedaję na te truskawki, to tutaj <laughs> zawsze jest najlepsza cena. Także tak, targ rolny 500, prawie 20 zł. O Jezu, tak blisko takiego jakiegoś tam pana sobie podjechaliśmy, no ale cóż. Będziemy musieli cofać. Dobra. No i będziemy mieć około 5000, coś takiego powinniśmy mieć w tym momencie. Jeżeli dobrze obliczyłem. Nie. <laughs> 4, prawie 3, no prawie 4 stówki nam brakło, no ale cóż. Takie życie.
Byków jeszcze nie sprzedaję, no bo jeszcze ten miesiąc jeden ich potrzymam. I zobaczymy, czy to w ogóle się opłaca. Przecież stanęłem, proszę pana. Szanowny panie! Pan żeś jedź. Jezu, te ludzie są nienormalne. Jedź tym niebieskim bombowcem. Dobra, lecimy. No i tak, ten odcinek, nie wiem, możliwe, że się w środę pojawi. Wieczorkiem, bo jednak wczoraj mi się udało... Raczej no wczoraj. Wczoraj był wtorek, tak? No i się udało jakoś tam zrobić czary mary, czary mary i wstawiłem odcinek trochę szybciej. Także teraz w środę no dostajecie kolejny. Jak to będzie? Nie wiem. Może fajnie, może nie. Ten sezon sobie polecimy na pełnej. Musimy parę rzeczy porobić, no to ziemniaczki i takie tam sprawy, no. Chce się, nie chce się, trzeba zrobić. No i mamy pieniądze. Wiadomo, <laughs> kopaczki tak szybko nie kupię. Na te parę rządków, co ja mam, no to nie wiem, zobaczymy. Jak widać, no w sumie się przejdziemy. Przelecimy. Przejdziemy chodniczkiem ładnie przez pola. Na Hawiry i wam pokażę, że w ziemniakach, no niestety mam chwasty. Także no. Ja będę musiał poszukać sobie jakiegoś sąsiada z kopaczką, żeby on przyjechał i mnie wykopał. Bo żeby ja sobie sam po prostu je wykopał. A co tu się dzieje? Jednak 60 też nie daje rady? Nie, 60 na spokojnie sobie na trójce pośmiga te 15 na godzinę. No spoko. Dobra, ustaniemy sobie tutaj na drodze. I tak nikt nie będzie jechał chyba. No cóż, jęczmień. Tutaj mamy rzepak, dobra. Trochę sobie przyspieszymy chód. Czemu by nie?
Dobra, chodź, hop, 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 hop. Hop. Samochód jakiś. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. Zium. Zium. I jesteśmy. I żeby rzepak zwalać, no rzepak sobie zwalimy chyba tutaj, jak był rok temu. Później sobie wszystko przestawimy. I tak dalej. Byki sobie żyją. No i jak widać, ziemniaczki jeszcze rosną. No ale chwasty. No niestety. Chwasty nam urosły na ziemniaczkach. Źle czy dobrze, nie wiem, sami ocencie. Tutaj mamy w ogóle 20, prawie 2000 litrów gnoju. No i niestety. Zaczynamy praktycznie od takiego zera, że <laughs> sprzętu praktycznie na nic, znaczy sprzętu nie mam. I na te sprzęty nie mamy pieniążków. No ale chociaż ta seria jako tako wygląda, no niestety biednie, ale może i to lepiej w moim wykonaniu. Bo większość osób gra na łatwym albo coś takiego. Mógłbym ze wszystkimi sprzętami zacząć i grać na trudnym, no ale to by było bez sensu. Dobra. Jedziemy sobie ten rzepak, będziemy kosić. Mamy praktycznie prawie 5000 ziko. Także no. Lecimy, lecimy. Dobra, jedziemy dalej. No, tego rzepaku <laughs> nie dużo nie będę mieć. Jest 8. minuta odcinka. Zanim dojadę, no to będzie gdzieś dziewiąta. Zrobimy sobie okrążenie, zobaczymy, bo pszenicy no trochę posypało z tego kawałka, a jak to będzie z rzepakiem, tego nie wiem. Także no. Tak to wygląda. Dwójeczka. Nie masz dostępu do tego terenu, no fajnie. To jest mój rzepak ogólnie, a nie kogoś innego. Dobra. Lecimy sobie na pełnej i pierwsze okrążonko. Znaczy no na razie poprzeczniak robimy.
No i zobaczmy, co z tego w ogóle rzepaku będzie. Może będzie zbiornik z pierwszego kółka, później drugie się zrobi tak samo. No i później już zostaje raz przy razie. Także no. Chciał, nie chciał, musimy ten rzepak wykosić. Nie wiem, w następnym odcinku no to chyba już będzie... Moim zdaniem bym przewinął sobie do sierpnia. Poza odcinkiem sobie bym sprzedał te truskawki. I byśmy sobie zaczynali po prostu sianokosy. No jeszcze tą trawę, co żem skosił, jeszcze jest na jednej, jeszcze musi jedną fazę wzrostu pokonać. Takie, no, dosyć dziwne. Bo w sumie w lipcu bym mógł zrobić żniwa, no ale wiadomo, w sierpniu się kosi pszenicę i tak dalej. Tak. Bajzonek mój nie daje sobie rady. A jednak na jedynce sobie daje radę. Tylko że na jedynce jedzie tylko 4 na godzinę. To nie całe 4, bo <laughs> przeskakuje 3, 4, 3, 4. No cóż, tak już to bywa. I postaram się pod rzepak zacząć, no nie wiem, chyba orać. W tym sezonie byśmy zaorali sobie pod rzepak. Pszenicę byśmy sobie, nie wiem, pszenicę byśmy zrobili jak teraz, zrobiliśmy bezorkowo. <clears throat> Nie wiem, to jest dużo rzeczy do zrobienia. Na razie musimy wszystko wykosić, później będziemy po prostu myśleć. Dobra. Dobra, łykaj, łykaj, mój bizonie. Ten rzepak. Znaczy, no to nie bizon, wiadomo. Far. Znaczy, Deutz-Fahr. <laughs> Ten stary, to pierwsze. No one się wywodzą z tej marki.
No i dobra. Pierwsze sypanko czarnego złota. <clears throat> Jak to wyglądać będzie? Nie wiem. Ważne, że dużo tego, żeby dużo tego zebrać. Bo nawet <clears throat> teraz jak nie będę mieć dużo pieniążków, może trochę się przeliczył. Bo włączyłem, no niestety za późno się ogarnąłem, że truskawek nie miałem włączonych, no i wyszło jak wyszło. No ale cóż. Człowiek uczy się na błędach i jednak chyba będę zaczynał truskawki tam włączać no w kwietniu. Nie w marcu, tylko w kwietniu, bo w sumie to będzie bardziej realnie wyglądało. Dobra. Lecimy, lecimy. A no właśnie, jak mam pieniądze, no to będę mógł sobie kupić fasę tego. Fasę wody. I tak stuwa mi wychodzi za jedną fasę tej wody. Bo tam 1000 litrów tylko wchodzi. Ale było, nie było, już tam pieniążka mi ubędzie. Chociaż i tak, i tak jak sprzedam kolejny sort tych truskawek. Bo ja jedną rzecz planuję kupić i nad drugą się zastanawiam. Na razie wam nie chcę mówić co, bo wyjdzie jak wyjdzie. Wiadomo. Dobra, lecimy. No i tutaj tak rzepaku ten dużo nie ma. Dobra, lecimy, lecimy. Lecimy, bo nas noc zajdzie. Wiadomo, rosa i te sprawy nie było. <laughs> Dobra, lecimy.
Niestety powoli, bo się rozpier. No właśnie. Kumbaj, kumbaj mój. Dobra. Powinniśmy zjechać w górę i w dół. Z tym nie powinniśmy mieć problemu. Tak mi się wydaje, bo rzepak może i sypie dobrze. No ale pszenicy bynajmniej tak, w pszenicy tak bynajmniej miałem, że musiałem 4 razy przejechać, więc zobaczymy, jak to będzie. I takie pytanie, czy mi wapno w ogóle wyskoczyło na tym polu, czy nie? Zapisywanie. Przepraszam, że to robię na odcinku, no ale wapno. No wałowanie to wszystkie pola. O, ja tutaj nie dorzuciłem nawozu, no niestety. I zachwaszczenie pszenicy jeszcze tutaj mamy. No nie wiem, tak dziwnie punktowo mi to zrobiło. No cóż. Może tak miało być, może nie. No i teraz długa droga na górę. Bo mój kombajnik, no niestety nie daje sobie rady i chyba dobrze, że przyjechałem z dwoma, znaczy przyczepą i wozem. Bo teraz sobie zasypiemy przyczepę do końca i jak jeszcze będzie jeden zbiornik, a wydaje mi się, że powinno być około jednego zbiornika jeszcze, albo półtora nawet, no to <clears throat> zobaczy się. Na razie rzepak, gitara. Takie coś mi się podoba. I będę się śmiał, jak nie dojadę do końca, bo będzie pełny zbiornik. A widzę, że takie rzeczy się mogą wydarzyć, no bo... A nie. Na styk. Dobra, bo teraz ma za dużo obciążenie.
Rurę sobie wypniemy. Wysypiemy ładnie, elegancko. No nic nie widzę. No cóż. Będę musiał jakiegoś crashera sobie zainwestować, żeby umyć te w ogóle maszyny. No ale na razie na takie duperele nie mamy, można powiedzieć, pieniążków. Bo jednak, żeby tego crashera kupić, no to trzeba mieć około 4000 czy coś takiego. Mam na koncie, no ale to idzie na szczytny cel, którego nie będę cały czas wypożyczał. Każdy się może domyślić, o co chodzi, co ja bym chciał kupić. Mam już cenę, no, prawie uzgodnioną. Podjedziemy sobie ładnie, elegancko. Dobra, tu jest ładnie, elegancko. Kosimy sobie rzepaczek. 4 na godzinę. W sumie nie jest źle, bo ta rzecz będzie kosztować, w sumie mi tylko brakuje 2000 na nią. Półtora. Raczej 2,5 tysiąca mi brakuje, bo to za 7000 kupię. Taką jedną małą rzecz, która mi się sprzyda. Dobra, jedziemy. Ja takie widzę, że slow-mo jak nie wiem co. No ale cóż. Bizonem na pewno i takim kombajnem bym 10 na godzinę nie jechał. Nie. U mnie John Deere'em W440 na 10 na godzinę nie jedzie. W rzepaku to tym bardziej. No ale cóż. Mamy taką możliwość tutaj farmingu. No to lecimy.
Dobra. No i jak mówiłem, będziemy mieć no nie półtora zbiornika, no niestety nie. Ale będziemy mieć cały zbiornik. A te trochę jednak, jak będzie na tamtej drugiej przyczepie, no to wow, chociaż nawet mi się wydaje, że może być na tamtej przyczepie drugiej 2 tony. A czy no kurde, 2 tony, tona. No cóż, która minuta odcinka? 21. No proszę ja was. Jak ten czas szybko leci. W następnym odcinku sobie zaczniemy tam schematycznie sianokosy. Skosimy łąkę i po prostu ją przetrząśniemy. Oczywiście dwie łąki skosimy. Bo teraz mamy dwie łąki. Przetrząśniemy, to ja będę pewnie później pojedziemy sobie na następnym odcinku żniwa pszenicy. Niech sobie trawa doschnie, żeby było ładne, elegancko siano. I później, jak się uda, tak myślę, bo na pewno musi się udać, sprasujemy to wszystko i cielaki będą happy, bo będą miały żarcia na cały następny sezon. Znaczy na cały sezon. Już jesienią nie będziemy ciąć trawy. W sierpniu będzie ostatni raz. O proszę, no mówiłem, to ona będzie, bo tu z 200 kilo jeszcze uskubiemy. No jak nie, no to te 100, ile tam było? 113 chyba kilo potrzebujemy tylko. Dobra, już nie chowamy rury, bo no to końcóweczka. Dobra, lecimy. Nie zrobiliśmy żadnego mijaczka, no niestety zrobiliśmy jednego, ale to tam te było, no to licho. No i co, będzie te 200 kila ustrugane, czy nie będzie? O to jest pytanie. I kurde.
Paru kilo mi zabrakło. No niestety. <laughs> Ten los chce ze mną grać chyba w pokera. Raz mi daje, raz zabiera, tak mi się wydaje. No ale cóż, no spokojnie sobie podjedziemy na górę. Tu te źdźbło, co mamy przed sobą, zbierzemy. Zjedziemy kombajnem na gospodarstwo. Zjedziemy 60 na gospodarstwo. Ja się ładnie pożegnam. No a ty po prostu stwierdzisz, dać mu łapkę w górę, czy nie. Znając życie, dasz. <laughs> Subskrypcję tak samo. Mile widziane wszystko. Także no. Takie buty tam, o, to tam nic nie ma prawie w tym zbiorniku. Dobra. Deutz-Fahr, Deutz-Fahr, tu, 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 tu. Tu jest ładne pole, takie duże. Tu mamy po prawo, po lewo łączkę i po prawo. Dosyć ciekawe te łączki. No, zwłaszcza ta. Nie chciałbym jej orać. No ale cóż. Tu nawet ładne skały wyciągnęli. Sąsiady moje, nie? Tu mamy o gościu ma tira, ale jak go poprosiłem, żeby mi którymś z tych dwóch tirów pojechał z zbożem na skup, no to wiecie, powiedział sorry, Dolores, no ale ja się nie bawię w takie rzeczy. O! I tu ma jakiś sąsiad ziemniaczki. Może ma jakąś, nie wiem, kopaczkę. Starą, poczciwą. Bo ten sąsiad gdzie? Tutaj mieszka w sumie. Zobaczymy. Może coś się uda. Może. No i jak widzę, że te ziemniaczki ogólnie kwitną w lipcu, no to w sierpniu powinny być logicznie, tak myśląc, gotowe. Wiadomo, końcem sierpnia się ziemniaki kopie. Tak jak u mnie na przykład. Czy tam początkiem września. Ja wiadomo, zostanę przy końcu sierpnia.
A, żem prosto wjechał. Dobra. Wystarczy. No i co? No i lecimy przez, co to jest? Sorgo. My polecimy tu na skuśkę. Trochę kłosów porwiemy. Na śród będzie dla byków. No i dobra. Wow, 4400 jest tego łoto pięknego rzepaczku. Więc nawet powiem wam, że posypało. Ciekawie, nieciekawie. Wiadomo, <laughs> piątką z górki z, można powiedzieć, 4,5 tony 60, no to jest trochę ryzyko. No ale cóż, tak to wygląda. Tak, o to się nie boję. Bo ja się kunia nie boję. Tu fajnie by było kupić to pole i zrobić sobie tam, gdzie mam ziemniaczki, taką dróżkę i tak sobie omijać. No wiadomo. No ale tutaj za drogi biznes, pewnie z 100 tysięcy za hektar. Na pewno by gościu chciał. Dobra. Skręcamy sobie. A trawka jeszcze musi troszkę podrosnąć. No i będą... No teraz będzie w ogóle kostek bardzo dużo. Ze słomy, no słomy, no to tak nie za bardzo. Słomę chyba sprzedamy. Tak mi się wydaje. Dobra. 60 sobie zostawimy tutaj. Wiadomo, muszę tutaj sobie, o, pyk, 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 pyk. Ile słomy mamy? Raz, dwa, trzy, cztery belki. Łop! Ała, kurde, moja noga. Cztery belki słomy mamy. No to tak bym musiał cały wóz przywieźć tej słomy. Ale to tam mniejsza. Ja się z wami żegnam. Do jutra, do następnego odcinka. Nie wiem, czy w piątek się jakiś pojawi, ale na pewno teraz w środę sobie go wrzucę. No i jutro w czwartek tak samo. Także co? Ja się z wami żegnam. Zrobiłem ukłon w 60. Dobra. Siemano.